Podczas naszej pierwszej przygody wraz z dealerem trafiliśmy na wyspę. Z racji, że na naszym statku skończyło się paliwo, byliśmy zmuszeni do zwiedzenia jej. Nie byliśmy jednak gotowi na to, co na niej znaleźliśmy. Niestety, niedługo później okazało się, że wyspa poza swoją wspaniałą tajemniczością posiada też swoje mroczne historie, których staliśmy się świadkami. Mogliśmy zostać na statku. Dealer! Dealer, gdzie?
Doknes, tutaj!
O, je, jesteś, dobra, dobra, już, już na, na pewno.
Mam wyjście! Chodź, chodź za mną.
Jeju, ja chcę się stąd tylko wydostać, naprawdę, nic więcej już nie...
Chodź za mną, tak. O, ale wiesz, że my za bardzo nie mamy jak stąd się wydostać.
O.
W sensie tu nie ma wyjścia. Mógłbym...
Znaczy, przynajmniej światło słoneczne...
Mógłbym... Mógłbym przysiąc, że nie było tej drabiny.
A ja, ja też w sumie, w sensie, może, może jej nie zauważyliśmy, bo mnie tutaj wypchałeś, ale nie.
Eee, no nie, to wtedy by ci nie zepchnął tutaj. Nie wiem, naprawdę. Czasami... Nie, nie, nie. Czas, czasami. W ogóle nie rozumiem tej wyspy. Doknes, jesteś za mną? Dobra, idziesz.
Tak, jasne, idę, idę już, już tutaj.
Okej, okay, mam nadzieję, że jeszcze nie jest ciemno, bo trochę straciłem rachubę czasu. Nie, no jeszcze nie jest. Okej, to lajtowo, lajtowo. Myślałem już, że, że ten, że, że będzie źle.
Mhm. Dobra, teraz pytanie.
W ogóle.
Co, co robimy? Gdzie, gdzie się w ogóle udajemy, bo...
Słuchaj, no musimy gdzieś, no idziemy na statek, nie? Musimy na statku przetasować.
Ej, ej, di, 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 dealer, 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 patrz, patrz tam, patrz tam, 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 tam za tobą, za tobą, tam, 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 tam na, gó- na górze, na górze, są, widzisz to?
Co? Co Doknes? Gdzie tam? Gdzie? Za mną? Gdzie? Co? Na górze?
Tam coś jest.
Nie, gdzie na górze?
Nie na górze, na górze, że, że na, na tej, na tamtej górze.
A, na tej górze! A, a, o, o, wow, ej, ktoś tu mieszka.
Widzisz? Tam coś, tam coś jest.
Ktoś tam mieszka, stary.
To, to może...
Idziemy tam? To wygląda w sumie... Ej, to może być, czekaj, czekaj, to może być ten domek tego dziwnego gościa na plaży. Nie wiem, czy chcemy tam iść.
O, ale...
Ja głosuję za pójściem na statek, wiesz?
Znaczy...
I na serio.
Ja ogólnie ci powiem, że to na pewno lepsze wyjście niż zostanie tutaj na noc.
No ale na statku.
Na tym czymś.
Nasz statek, nasz statek, nasz statek mamy.
Aha, nasz statek, tylko że...
Znaczy nie, nie, dobra, może zdążymy, jeszcze może zdążymy, jeszcze nie... Dobra, to chodźmy szybko, ale się sprężmy, dobra?
Wiesz co, a może to nie jest tamten dziwak, tylko w końcu to miasto, o którym mówił, bo coś mówił, prawda? O, o ludziach, którzy tutaj są.
Znaczy... Yy, powiedział dziwni ludzie i mówi, że się nie szli, że jest niebezpiecznie, ale tak poza tym to tak mówił, tak.
Znaczy... Ja ci, ja ci powiem, że dla mnie to on jest dziwny, no ale dobra.
No wiem, dobra, to...
Idziemy. To było gdzieś chyba w... Ta... Dobra, jeszcze to widać tam przez liście, więc pójdźmy tą stroną. Tutaj...
Okej, tylko że też nie ma za bardzo ścieżki i, i to mnie niepokoi, bo zazwyczaj jak ktoś ma domek, to zazwyczaj też prowadzi do niego... A nie, jednak jakieś coś jest, dobra, nieważne, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem, dobra.
O, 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 coś się tutaj pojawiło.
Coś tu jest, ale też trochę taka zarośnięta jest, tak jakby delikatnie mówiąc.
Wiesz co, powiem ci tak, ty masz miecz, ty możesz nas tutaj jakoś przeprowadzić, bo no, ja sorry, ale ja wziąłem jedną pochodnię.
Hmm. No wiem, ty, ty jesteś zawsze przygotowany.
Mhm.
Doknes, nasza pierwsza wyprawa, więc masz prawo. Czekaj, dobrze idziemy, myślisz? To chyba to, to w tą stronę, nie?
Wydaje, wydaje mi się, że, że, że tak.
To jest ta góra.
Mhm.
Wow, serio. Cały czas ta wyspa na mnie wywiera jakieś mega wrażenie.
Po, poczekaj na mnie, bo strasznie, strasznie szybko, strasznie szybko pędzisz, dealer.
Dobra, spokojnie. No, Doknes, nie mamy całego dnia, już tak się składa.
No ale spokojnie, noc jeszcze młoda, w sensie dzień jeszcze młody, coś, coś w tym stylu.
To ty chyba wiesz, tak? No, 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 w sensie to mówiło się nocy jeszcze, w sensie nie ma nocy po pierwsze, jeszcze i tego się trzymajmy.
Dobra, ale tutaj, tutaj chyba, o, to już wygląda bardziej jak dróżka, to, to już wygląda całkiem okej.
Tak, to wygląda troszkę wato. Na tym, nawet na tym mógłbym jeździć samochodem, gdybym miał samochód albo prawo jazdy.
Wygląda bardzo, bardzo zaufanie. O nie, powoli się zaczyna ściemniać i zaczynam to bardzo odczuwać. O nie.
Aha, no dobra, chodź, chodź, jesteśmy już tutaj prawie.
Już, już, już idę.
Ej, tu są już drabinki. To na pewno ktoś cywilizowany przynajmniej trochę mieszka.
Je- jesteśmy już bardzo blisko. O kurczę, czekaj, czekaj, już, już, już dochodzę.
Dobra, chodź, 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 chodź. O, dobra, come on, idziemy. No, już się ściemnia, idealnie, ale w sumie, w sumie nie idealnie, jeżeli tam nie będzie stary, jeżeli tam ktoś będzie, to my nie zdążymy już wrócić do domu.
Tutaj w ogóle... Ale te... Poczekaj.
Doknes, nie zdążymy wrócić do naszego statku.
Te... Ale te drabinki w ogóle strasznie nienaturalnie wyglądają. Może to się zasypało albo coś? W sensie wyglądają na bardzo stare.
Nie mam pojęcia.
No nie, robi się coraz ciemniej.
Eee, no tak jakby trochę zepsute, to wszystko wygląda na takie zepsute, Doknes.
Dealer, stój, stój!
Co?
Most jest dziurawy. Jest bardzo ciemno. Dobra, chodź.
No dosyć. To uważaj.
Jeszcze jakoś damy radę.
Uważaj, uważaj.
O nie, księżyc już widać.
Okej. To stary chyba jest opuszczony domek.
Powoli.
Albo jednak tego wariata. Albo wariata. To, to jest opcja.
O kurczę, ale tu jest ciemno, nie świeci się.
Eee, okej. Ej, ale to jest budownictwo.
Dealer, prawie nic nie widzę.
Dobra, czekaj. Tu jakaś lampa jest. Mogę zapalić? O!
O! Je, jest, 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 jest dzwonek?
U, jest, jest dzwonek? No, jest dzwonek.
Dzie, ale taki działający.
Ej!
Ja, ja to słyszę, halo.
Ej, no. Czekaj, może, może to się tworzy.
To może...
To, to może... Po, po, popukajmy tak?
Przez, przez okna? Po Jezus Maria, myślałem, że tam coś jest.
Nie.
A to...
Co tam jest? Coś tam jest? Cicho, cicho bądź.
Nie, wydawało mi się, że to twarz. No naprawdę.
Twarz.
No ale to, to nie jest chyba twarz.
Ale nie otwiera nam. Dobra, nie, nie, Doknes, to nie jest dobry pomysł. Czekaj, co tu jeszcze możemy?
Yy, może...
Słuchaj, może wrócimy do naszego statku jeszcze.
W, ta, w takim razie...
Chodź, Doknes. Damy radę jeszcze przed takim zmrokiem.
W takim razie...
Zmro... Nie, no już jest zmrok.
Ale wiesz co ci powiem? Po, popatrz, popatrz na te liany. W sensie on wygląda na bardzo zaniedbały i stary. Myślisz, że tutaj coś serio mieszka? W sensie...
No, mówię, że widzisz twarz, to chyba tak.
Ale, ale tu nie, bo tu jest twarz w ścianie raczej. W sensie...
A, to ty jesteś jeden z tych typów, co widzi twarze w drzewach i ścianach, tak?
Nie, tam serio coś jest, dealer.
No, no dobra, dobra, okej, okej.
Wystraszyłem się. Dealer!
Nie, tu nic, tu, tu nic nie ma. Tak, tak.
Di- dealer.
Ej, jak ładnie tutaj. Czekaj, zapalmy to.
Ale tu, tu jest wszystko w ogóle obrośnięte.
O. Wow.
Zaraz tutaj...
To wszystko musiało być bardzo ładne kiedyś.
O.
Jak przytulnie tutaj.
Kiedyś. Do, dobrze, dobrze, dobrze powiedziane.
Nice.
Ale tutaj jest jakaś dziura w ogóle.
No wiem. Ej, co ty na to, żebyśmy tutaj na razie zamieszkali, póki jesteśmy na tej wyspie?
I... Tu jest książka i... Dealer! Tu jest krew!
Co jest? O nie, te dni. Doknes!
Nie... Co?
A, czekaj, nie, nie, nie. To było, tak?
Tak, to, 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 to tu było, to tu było.
A, to tu było, czekaj. To jakiś pamiętnik jest? Dzień sześćdziesiąty dziewiąty.
A to co?
Widzisz to?
Tak, widzę, dzień sześćdziesiąty dziewiąty. Czytaj.
Koszmary. Znowu koszmary. Nie wiem już, co jest snem, a co nie.
To mój ostatni dzień w tym dotychczasowym, moim dotychczasowym domu. Boże, co, cze-, Doknes, o co chodzi? Co tu?
Znaczy, wy, wygl wygląda to, wygląda to jak pamiętnik.
Nie wiem, czy chcę to czytać, stary, naprawdę, nie wiem, czy to chcę czytać, czekaj. Postanowiłem wyruszyć na wschód w poszukiwaniu ostatniej deski ratunku.
Czego? A.
Na tej stronie, dobrze, trzeba tak przełożyć.
Dobrze, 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 już, już.
Jeśli to czytasz, to oznacza, że nie wróciłem już do tego domu. O nie, stary. Muszę się sprężać. Nie wiem, ile w obecnym stanie zdołam przejść. Nie idź za mną. Adratszum? What? Co za dziwne imię jakieś.
Okej.
Pierwszy raz słyszę takie imię.
Okay. Um, powiem ci tak, czyli ten dom jest opuszczony, tak?
Nie wiem, naprawdę. Słuchaj.
Ro- z tego co rozumiem.
Tak, i z tego, co się domyślam, były właśnie z tego domku, zostawił to po sobie, był w jakimś złym stanie i wyruszył na wschód. I też go nic dobrego nie spotkało, więc Doknes, może jednak przemyślimy wyprawę do statku.
Ym, a ja, znaczy, nie zastanawiać się przypadkiem, dlaczego, dlaczego to jest wszystko zdemolowane?
Nie, no dobra, najlepiej, dobra, najlepiej, najlepiej, na, dobra, nieważne, to było pytanie.
W sensie, czy to jest takie stare, czy po prostu ktoś to zniszczył? O, to jest w ogóle wyjście, dealer. I kolejna krew!
Nie mam pojęcia.
Popatrz!
Tak, widzę, widzę, dobra, czekaj. Wiesz co, może zacznijmy od tego, żeby sprzątnąć tą krew, dobra? To może weźmiemy się ten domek teraz na to, czy, czy, czy się śpimy i rano to robimy?
A, ale to chcę...
Bo w sumie to jest jasno nawet, można stary chyba...
Mm,
Ja tu i tak nie zasnę raczej, wiesz co, zajmijmy się tym domkiem może, co ty na to?
Okej, no dobra, nie ma sprawy, ale czekaj, od czego chcesz zacząć? Po...
No słuchaj, trzeba tu znaleźć, czy on nie ma gdzieś jakichś rzeczy, które by się przydały. Słuchaj, przeszukajmy wszystkie skrzynki.
Tu, tutaj, to jest to, czego się wystraszyłem, popatrz.
To jest buzia dla ciebie, to jest buzia. To jest, to jest jakiś centaur prędzej.
O, o, to, popatrz, jedzenie z tego wypada.
Nie, no dobra, tak. I to jest zgniłe jedzenie, czyli tak tutaj był ktoś dawno, czyli najprawdopodobniej to jest opuszczony stary domek, a nie, słuchaj, tu jest drewno, Doknes.
O nie.
Chodź, zobacz.
Powiadasz?
W tych, w tych szafeczkach jest drewno.
Już idę.
Mm, słuchaj, możemy więc to drewno wykorzystać, żeby troszeczkę tutaj to nareperować, tak trochę.
Faktycznie.
Gdzie możemy wyruszyć po więcej, co ty na to?
Eee, no okej, ale jak, jak zdobędzie...
Czekaj, to ja wezmę siekierkę.
A, bo tutaj są siekierki i mieczyk, dobra.
Tak, to są rzeczy, nie widziałeś? Słuchaj, to ja to rozwalę e, i poustawiasz te rzeczy, okej?
Wow.
Tak, żeby to było w miarę, w miarę jakoś do ogarnięcia i ten sufit też by się przydał nareperować, nie?
Dobra.
W sensie to takie dziury...
Um, tak, tak. Zaraz... Ojeju. Zaraz się tym zajmiemy, myślę.
Okej, to jest specyficzne budownictwo. Okej, to ja tak zamurowałem.
Ale, o.
Okej, nie jest źle, naprawdę.
Mam tutaj, mam tutaj jeszcze jedną deskę. I nie wiem, mo możesz, masz jeszcze jedno drewno może, by tutaj uzupełnić?
Mhm.
W sumie?
Słuchaj, nie za bardzo. Wiesz co, to w dzień wyruszymy po więcej, dobra? W dzień wyruszymy więcej, bo to są jeszcze jasne.
No okej.
To są jeszcze jasne. A nie, mam jedno drewno.
Poza tym...
Mam jedno drewno, przepraszam bardzo, mam, proszę, trzymaj.
Po, po, potrzeba, potrzeba, potrzeba poza tym tutaj e, pozbyć się dziury w dachu, bo nie chcę, by zaczęło padać. I tych lian.
No to też nie najgłupszy pomysł. Okej, liany, tak, mamy dużo rzeczy do roboty generalnie w tym domku, z tego co widzę, ale będzie całkiem uroczy, jeżeli się to wszystko ogarnie.
O nie.
Tylko martwi mnie to łóżko, ale dobra, to nieważne, to, to może, może jednak nie śpimy, nie śpimy, nie śpimy.
Mm. Dobra, tutaj też, tutaj też by się przydało jedno drewno, dealer. Nie masz na pewno?
No wiem, czekaj, bo coś, można jakoś pokombinować z tym, co mam, jakieś mam płotki, wiesz co, ale nie wiem, na ile to będzie... Hmm...
Możliwe.
Spójrzmy Na to. Okej, to działa, nie?
Tak, tak, dzia-, dzia-, działa, wy-, działa wyśmienicie, no to świetnie w sumie.
To działa. Okej, dobra. Dobra, to jest w porządku. Co, to ten sufit jeszcze. Zawaliło się to stare, to na pewno jest stare.
Ale tu, tu, tu się w ogóle zawala dealer, w sensie to na mnie ruje na pewno na głowę?
Znaczy...
To są chyba stropy, nie powinieneś ich niszczyć.
Czy to są stropy?
To jest jakaś... Ta, ta, znaczy...
Nie, nie wiem, nie wiem. No dobra, to, to nie może nie...
No to na pewno są stropy, no.
Dobra. Tak, no tak, to są stropy. Stropy z liści.
A, no nie, ale chodzi mi o te takie te, które ty niszczyłeś.
Brawo! O T T. No nie wiem, no póki co się nie zawaliło.
Dobra, zostaw tak jak jest, bo jeszcze nam się zwali na głowę i co wtedy będzie, dealer?
No dobra, okej, to niech będzie. Dobra, nie, nie, nie chcemy się zwalać na głowę. Słuchaj, to ja to dalej będę niszczyć, żeby się reperować.
E, to ja może sobie we-, wezmę...
Słuchaj, płotki, płotki by się przydały. Płotki, żeby zrobić otoczenie tego balkonu. E, co robisz z tego drewna jasnego?
Myślę, mam, mam, sie-, mam siedem desek. Myślę, co mogę z nich zrobić. W sumie póki co nie mam pomysłu. Ale dywan możesz zostawić w sumie.
Dywan, tak, tylko wiesz, to taki chaotyczny ten dywan był.
<laughs>
Nie za bardzo wiem, jak go postawić, żeby on był jakoś ładny, składny.
Jeju, w ogóle bo, boję się wyjść na zewnątrz. Zamknijmy może lepiej drzwi.
Nie, to słuchaj, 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 to my się tutaj trzymamy spokojnie. Ja tutaj chcę zrobić właśnie bezpiecznie, żeby było bardziej.
E, może, może trochę most podreperujemy, bo w nim jest tyle dziur, że no...
E, te... No tak, to tam jest ciemno, wiesz, to może w dzień zrobimy.
Coś mi mówi, że szybko spadniemy. W ogóle tutaj, popatrz! Tu,
Ta krew, ta krew mnie niepokoi. Ja chciałem tą krew zlikwidować.
tu, tu, tutaj, ej, tutaj widać tą piramidę.
Czemu nadal jest ta krew, Doknes?
Popatrz.
No, to w miarę logiczne.
No i to ba- bardzo dobrze widać tą piramidę w sumie.
No, wow, serio, to wszystko jest takie niesamowite na tej wyspie, ale zarazem przerażające.
No nie wiem, czy ta krew jest niesamowita.
Serio. Znaczy, no tak, ta krew to raczej nie. Okej, już jej nie ma. Widzisz, udało mi się rozwiązać problem.
O, bardzo, bardzo wygodne krzesełko, dealer, ogólnie.
Czekaj. Nie, nadal to jest skrzynia. Co się dzieje? Dziwne, dziwne.
Ała! O nie.
Prze- przepraszam? Coś zrobiłem ci?
Nie.
Czy on tu nie ma crafting table'a?
Ale...
O mój Boże, co za domek bez crafting table'a?
Co? O, bo tutaj dealer teraz... Hmm.
Tak, to tutaj chyba coś się stało. To, to ja nie za bardzo...
Coś, coś się stało.
Nie wiem, co się stało, to może wiesz co to...
Dobra, no to, to śmiało. To, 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 to ty to zniszcz. Ja w takim razie udam się przed domem z drugiej strony. Um, I w ogóle tutaj prowadzi się jeszcze wejście, ale tam jest za ciemno, bym tam teraz poszedł.
Okej.
Może dealer...
Hmm.
Przy...
Słuchaj, to nie, to prześpimy się?
Przy, prześpijmy się jednak może, no.
No dobra, okej. To jakoś to... To odwrócimy się od siebie, dobra? To...
Tak, tak, myśl, myślę, myślę, że tak.
To dobrych snów, Doknes.
Dobra, dobranoc. Ojeju, dobra, już jest ranek. Deal, di, di, dealer, dealera nie ma, no. Jasne, jak zwykle. Dealer, gdzie, gdzie, di, dealer!
Doknes, słuchaj!
O, o Jezus, ale się wystraszyłem.
O, już wstałeś, chciałem dać pobudkę.
O, o.
Mam drewno i możemy dokończyć ten domek.
Ale dobra, aha, bo ty chcesz raz naprawić...
Kozacko, nie? Strasznie dobry humor mam, serio. Yy, oprócz tej krwi, ta krew mnie niepokoi i nie za bardzo wiem, jak ją zetrzeć, bo nie może zetrzeć.
Tak? A, mhm.
Próbowałem wszystkiego, wiesz? Próbowałem wszystkich płynów i nic nie działa, ale serio.
Znaczy powiem ci, że żaden płyn na pewno nie był stworzony z myślą o zmywaniu krwi. Tak, notabene.
No chyba że płyn do zmywania krwi z podłóg, yy, paneli podłogowych, nie? To taki, taki...
A, a masz, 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 masz taki?
Znaczy akurat nie, jedyne co mam w ekwipunku to, to, to drewno.
Ale, ale ogólnie masz taki?
Znaczy ogólnie to nie, nie, nie.
A, no aha, no, no właśnie tak samo się zacząłem zastanawiać.
Po co? Po co by było mi? Co? Jakie głupie pomysły masz. Doknes, wiesz co, może bądź użyteczny i niż to, a ja tu będę, wiesz, uzupełniać tymi pełnymi.
Dobrze, dobrze.
Dobra, okej, proszę bardzo i dziękuję, dziękuję. No i od razu lepiej, tylko słuchaj, wiesz co, ten dywanik jakby jakoś przestawił, bo hmm, średnio mi tu pasuje. Gdzie go można by postawić, jak myślisz?
Myślę, że może... Poczekaj, zróbmy jakiś fajny dywanik. W sensie połączmy te dwa dywaniki w jedno.
A ile ich jest? Ile z czerwonych masz?
Aha, dwa.
Dwa? A, no to, to ja nie wiem za bardzo, jaki żart zrobimy.
No to zróbmy tak, popatrz. Po prostu zbierzmy ten cały dywanik. Ja tutaj coś wykminię, popatrz.
O, taką kratkę zrób, taką kratkę, kratkę zrób taką.
Popatrz, a może tutaj zrobimy dywan.
Na ukos, na ukos, no zrób na ukos.
No właśnie.
O, dokładnie. Wow, to jest fajne.
O, jest świetnie. A ten może sobie odłożyć w sumie i tak nie będzie potrzebny pewnie. A jak będzie, no to sobie go weźmiemy.
Dobra, dobra. Słuchaj, co tu jeszcze możemy nareperować, bo w sumie już jest lepiej, nie?
Tutaj jest, tutaj jest jakaś półeczka, którą w sumie raczej nie sięgnę. No, tak, tak, ta, ta, tak, jak, tak jak myślałem.
Tak, to jest, to jest tak.
Ogólnie mam też miecz, więc jeżeli skończyłoby się nam jedzenie, a póki co mamy...
Hmm.
Ach, tylko co zgniłem. O, nie mamy go już nawet.
Tak.
O nie, skoń...
Ale na dole jest, na dole jest.
O, uch, dobra.
Na dole jest, spokojnie. W ogóle ta beczka, wow.
Już się wystraszyłem.
Wszystko tu jest dopisowane. Ej, czemu nie zasłoniliśmy rolę? To co jak nas coś podglądało w nocy?
No, podejrzewam, że po prostu sobie weszło, bo tutaj nie ma jakiegoś zamka, dealer. Poza tym z drugiej strony nawet nie, nie mamy drzwi, więc jesteśmy totalnie odsłonięci.
A, w sumie racja. W sumie, w sumie racja.
Nie chcę narzekać.
Dobra, dobra, dobra. Słuchaj, nie wiem, czy... A, stary, najważniejsze!
Co takiego?
Doknes!
Co takiego?
A nie, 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 myślałem, że tu jeszcze nadal jest ta dziura, już, już ją zrobiłeś. To nie, nie najważniejsze. Tu jest dziura.
Czy tutaj nie było przypadkiem jaśniej? Aha, no było, tylko ta, ta dziura tutaj.
E, nie wiem, czekaj, wiesz co, trzeba wyjść na zewnątrz. Słuchaj, weź obejdź stary domek e, i zobacz, czy nie ma nic, wiesz, dookoła. W sensie, jak tutaj się prezentuje, czy jest wszystko, wiesz, do nareperowania czegoś nie ma, czy nie przecieknie nam, no nie?
Dobra.
Ja tutaj jestem i, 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 i to dobra.
Dobra.
Okej, jest, już od środka jest dobrze.
Nie, nie, nie ma sprawy.
Te liany będzie trzeba też pousuwać wszystkie, ale nie no, naprawdę, ten domek mi się zaczyna podobać, stary. Serio.
Ogólnie, ogólnie to, hmm, tych lian tutaj też by się przydało trochę pozbyć. Chociaż, chociaż troszkę.
Nie wiem gdzie. No tak, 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 tak. Tutaj trzeba podcinać albo w ogóle wykasować.
Bo, o nie, a tutaj trzeba w ogóle naprawić ten most. W sensie, nie chcemy chyba tutaj wpaść, dealer.
Tak, tak, to prawda.
Nie wiem jak ty, ale
No nie, to nie jest moje hobby na pewno, wpadaj na most. W sensie, to by było głupie hobby.
ja, ja nie mam za bardzo zamiaru. Okej, tutaj jakoś hopa.
Mm, okej, okej, dobra, całkiem nieźle.
Myślę, że, myślę, że jest ładnie.
No, no, na pewno bezpiecznie, to jest najważniejsze. E, okej, to będzie trzeba tutaj, wiesz, wszystko to poustawiać i tak dalej.
Tutaj jest jakiś ładny taras widokowy w sumie. Hmm.
No, naprawdę, podoba mi się.
Tutaj nie, tutaj nie jest źle. W sumie, jeżeli miałbym wybrać wyspę, na której chciałbym być porzucony, to wybrałbym dom.
No właśnie mówię ci. Znaczy, tak składa, że jesteś na niej porzucony, więc, więc jest dobrze.
A. A, no to dobrze wybrałem w takim razie.
Tak, bo generalnie nie mamy paliwa, więc jesteśmy uwięzieni, Doknes.
A, no, no to jakoś odzyskamy.
Super.
Myślisz, że ta osoba była jedyną osobą na tej wyspie?
Nie mam pojęcia, ale zaczyna mi serio tu podobać.
No nie, no jeszcze, jeszcze był tam ten dziwak na plaży.
Tak, no wiem, wiem, wiem.
Więc może coś jeszcze będzie, a może to... Nie, to nie jest to dziwaka na pewno, nie. O, a w ogóle tutaj miałem wczoraj iść.
Nie, to jest w porządku. Ktoś tutaj mieszkał. Gdzie?
Hmm.
Co?
Nic, nic, nic.
Mm, Okej, dobra, słuchaj, to ja tam muszę jeszcze ten dach ponareperować do końca.
Dobra, co my, co my tutaj mamy? O, o, czy to jest znowu krew?
Hmm.
W sensie jakieś źródełko z wodą. Jedna krew, druga. O! Kranik! Działający do tego! Można się umyć! Jej! Ale świetnie! Ale... Świe... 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 Di, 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 dealer!
Co jest, Doknes?
Chodź tu, chodź tu szybko!